Ponad 25 tysięcy osób odwiedziło stadion sportowy w Borzęcinie Borku podczas tegorocznego Borzęckiego Święta Grzyba. Liczba gości przekroczyła nawet oczekiwania organizatorów imprezy, wójta i Rady Gminy Borzęcin oraz Gminnego Ośrodka Kultury w Borzęcinie.
Atrakcji jest mnóstwo. Tegoroczne Święto Grzyba to zgodnie z formułą, która od kilku lat ma miejsce, święto dwudniowe. Rozpoczynamy w sobotę, w tym roku od turnieju sołectw. Turnieju sołectw, który jest tradycyjnym elementem tego święta, gdzie poszczególne sołectwa rywalizują w różnych dyscyplinach. Będzie trochę zabawy, będzie trochę śmiechu, ale to też taka rywalizacja, która pozwala się poszczególnym zawodnikom sołectw sprawdzić. A i nagrody mamy atrakcyjne, finansowe, które później mogą być w poszczególnych sołectwach spożytkowane na realizację zadań kompetencyjnych. Oczywiście turniej sołectw to pierwszy punkt programu. Później będziemy mieli występ zespołu ludowego z Leonforte na Sycylii, występ zespołu rockowego Cafe i zaczynamy koncertem gwiazdy polskiej sceny muzycznej Andrzeja Piaska Piasecznego.
Tegoroczne, szóste już Borzęckie Święto Grzyba rozpoczął tradycyjnie turniej sołectw gminy Borzęcin. W turnieju zwyciężyli gospodarze, pokonując pozostałe sołectwa.
I jeszcze kilka ostatnich ruchów. I za chwilę pierwszy odcinek drewna powinien już odpaść. Jest. Czas stop. Nieoficjalny wynik 44 sekundy, 43 setne. Start! Jak słychać, kibice pomagają?
Sprawdzamy czas. 31 sekund, 62 setne sekundy. Brawo!
Dużą atrakcją Święta Grzyba były występy zespołu Leon Forte z Sycylii. Tancerze rozgrzali bożencką publiczność, ucząc tradycyjnych tańców sycylijskich.
Podczas Bożenckiego Święta Grzyba wystąpił zespół Leon Fonte. Zespół pochodzi z Sycylii i zaprezentował w Borzęcinie ludowe tańce sycylijskie. Zespół pochodzi właśnie z Sycylii i powstał w 1974 roku. Na scenie w Borzęcinie zaprezentowało się 37 tancerzy. Zespół w finale swojego wystąpienia zaprezentował hymn sycylijski, a później zaprosił wszystkich widzów do zatańczenia jednego z tańców sycylijskich.
Tarnowski zespół Cafe rozgrzał bożencką publiczność, prezentując najbardziej znane zagraniczne przeboje.
I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild. When you come to me, give me everything I need. Would you never know what it's like? Your blood light with the faces just like guys, and there's a gold on the light that shines from you. The dark like a regular man behind that mask you use. Did you think this book will never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got the taste of love in a simple way. And if you don't know I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like it's a survivor.
A little kid. I'm still standing better on this time. Picking out the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Wszyscy ze mną. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Super. You really care. Dancing with tears in my eyes, living for a memory of a love that died. Dancing with tears in my
Pierwszy dzień Borzęckiego Święta Grzyba zakończył występ Gwiazdy Wieczoru, Andrzeja Piasecznego.
Malowane tobie w gazecie serce, godzinami czekanymi ode mnie. Papierowe zdjęcia robione wszędzie, postarzeją się jak nic zamiast nas. Nawet jeśli to, co teraz ważne, pamięcią po nas nigdy nie zostanie. Dam ci coś jeszcze, zawsze dawałem przecież. Same drobiazgi, szczęściu nic nie trzeba więcej. Rysowane tobie w gazecie serce, godzinami czekanymi ode mnie. Papierowe zdjęcia robione wszędzie, postarzeją się jak nic zamiast nas. Nawet jeśli prędzej niż
Drugi dzień Borzęckiego Święta Grzyba rozpoczął konkurs agroturystyczny na najsmaczniejszą potrawę z grzybów. Najlepsze potrawy zaprezentowały gospodarstwa agroturystyczne i koła gospodyń wiejskich.
Wszystko dobre jest. Nic nie warto tylko pochwalić.
Bardzo dobre, bardzo dobry był gulasz z grzybami i z mięsem.
Dokładnie przyprawione wszystko. No i smakuje. Tylko że mało.
Grzyby to już sprawdzona marka promująca Borzęcin. Mieszkańcy Borzęcina wiedzą, że najlepsze grzyby rosną w borzęckich lasach.
Od kilkunastu lat szukaliśmy marki, która identyfikowałaby gminę Borzęcin, marki oczywiście promocyjnej. Próbowaliśmy się na początku promować przez ryby. Mamy tutaj łowiska specjalne, mamy firmę, która zajmuje się hodowlą karpia. Niemniej jednak no, ryba jest marką, która reprezentuje już kilka samorządów. Między innymi mamy święto karpia w Wierzchosławicach, mamy święto karpia w Zatorze, więc szukaliśmy czegoś, co będzie identyfikowało tylko i wyłącznie Borzęcin. I tym takim doskonałym identyfikatorem jest grzyb, bo przecież tutaj w Borzęcinie mamy blisko 25% lasów.
Oprócz prezentacji potraw przygotowanych przez gospodarstwa agroturystyczne i koła gospodyń wiejskich, grzybiarze uczestniczyli w konkursie na najładniejszy kosz grzybów.
Gdzie panowie zbierają taki grzyb?
Ależ oczywiście tylko w naszej miejscowości, w miejscowości Waryś, do której serdecznie zapraszamy wszystkich na grzyby.
Jakie tutaj mamy grzyby w tym koszu?
To już kolega może?
Kozaki, śniaki, prawdziwki, brzezaki, kurki.
Które są najlepsze i które by panowie polecili?
No na pewno jest prawdziwek najlepszym grzybem, także zdecydowanie tak.
Jest prawdziwym, sama nazwa mówi, prawdziwy. Także bardzo dobrym grzybem jest.
Bardzo lubię zbierać grzyby.
Od ilu lat pani zbiera?
Od dziecka praktycznie.
Jak pani sprawdza prawdziwość grzyba, czy jest jadalny?
Znam się na nich, a gdy nie jestem pewna, to przez ugryzienie, jak nie jest, <laughs> nie piecze. Są takie grzyby, co można tak sprawdzić, czy nie są trujące.
Nie boi się pani?
No nie, nie boję się. Praktycznie znam ich. Jak nie jestem pewna, no to tylko w ten sposób.
Muszę przyznać, że pracę mieliśmy szalenie, szalenie zajmującą, gdyż jak Państwo widzicie, grzyby są przepiękne wszystkie i wybrać najlepszy koszyk było szalenie trudno, bowiem i wartość tych koszyków i powiedzmy wartość artystyczna i wartość spożywcza jest tak wielka, że było szalenie kłopotliwe to nasze zadanie, ale w sumie po burzliwych obradach doszliśmy do następujących wniosków, że pierwsze miejsce naszym zdaniem, które będzie zawsze subiektywne, Pan Bogdan Wesołowski. Proszę podnieść ten koszyk do góry.
Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych gości. Konkursy, zabawy z nagrodami to tylko część programu dla dzieci, który przygotowali organizatorzy imprezy. Najbardziej jednak podobała się bajka o czerwonym kapturku i wesołe miasteczko z licznymi rozrywkami.
Nazywam się Czerwony Kapturek, ale po czym poznaliście? A, po mojej czerwonej sukience i czerwonym kapturku. No właśnie, bo ostatnio na urodziny to od mamy ją dostałam, prawda, że fajna? Moja ulubiona jest. I ten czerwony kapturek też od mojej kochanej mamusi.
Bożencką publiczność i przybyłych na święto grzyba gości bawiły grupy taneczno-muzyczne. Nie mogło wśród nich zabraknąć znanego już naszym widzom zespołu Bożęcianie.
Zespół działa od roku 2002 i jak działa po prostu 8 lat od tego czasu. A występowaliśmy między innymi na międzynarodowym festiwalu na Węgrzech, również na Słowacji. Występujemy również na regionalnych przeglądach tańca. No jest to szóste święto grzyba, w którym zespół uczestniczy, gdyż począwszy od pierwszej imprezy występujemy właśnie tutaj na miejscu. Obecnie liczy zespół około 80 osób, a przez okres całej pracy z zespołem przewinęło się około 200 osób.
Przed liczną publicznością wystąpił też zespół Zazu.
Don't waste your time, it's a good time. Doing tonight before the bedtime. To give you some pleasure is my leisure. When I come to your party, I gotta dance now. I think it's really time to give you what you want. Come on, move on the dance floor all night, all night. When I come to your party, I gotta dance now. I think it's really time to give you what you want. Come on, move on the dance floor all night. Dance, tonight is party time. Let's go and dance. Dance, tonight the club is mine. And Mr. DJ, play my song. Burn your dance floor all night long. Don't waste your time, it's a good time. Doing tonight before the bedtime. To give you some pleasure is my leisure.
Uczestnicy imprezy obejrzeli również występy zespołu No Limits.
I dyplom zarządu głównego zasłużony dla Związku Podhalan.
Zespół nasz istnieje już aż 5 lat, ale co roku do zespołu dołączają nowe dziewczyny.
Zespół Małe Harnasie występował także za granicą, m.in.
Zespół tańczy na wszystkich zawodach, na terenie gminy, na terenie powiatu, również na terenie województwa.
w Bułgarii, Austrii, Francji i Białorusi. Dziś Małe Harnasie działają przy Związku Podhalan oddział Suche, stanowiąc jedną wielką rodzinę z dorosłym zespołem Harnasie, w którym dzieci kończące szkołę podstawową kontynuują nieprzerwanie.
Bierzemy udział w zawodach, w gimnazjadach. Największym naszym sukcesem był udział w wojewódzkim przeglądzie zespołów tanecznych Cheerleaders, gdzie dziewczyny zajęły 9. miejsce.
Bardzo podobał się również występ zespołu Tyrolia Band.
Gwiazdą drugiego dnia Święta Grzyba był Stachurski.
Panie i panowie, siostry i bracia, jest nam niezmiernie miło, że dzisiaj możemy się z wami zobaczyć, że możemy zobaczyć wasze uśmiechnięte i radosne twarze. To dla nas wielki dzień. Dzisiaj jest dzień polskiej muzyki, bo ona jest najważniejsza. Dlatego bawcie się i cieszcie razem z nami. Zapomnijcie, kim jesteście, bądźcie, kim chcielibyście być. I przede wszystkim znajdźcie odrobinę miejsca w waszych sercach dla tych właśnie piosenek. Gotowi?
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie całkiem niezły posiłek, jaki konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki. O, o.
Ale patrz na mnie.
Ofiaruję mojej dziewczynie wszystkie kwiaty Holandii. Jeśli będzie trzeba, ukradnę w nocy Księżycowej pełni, a potem wycisnę z nich soki. Przyprawię kalifornijskim winem i zanurzę się z moją dziewczyną po kolana. Et voilà!
Jak uczestnikom szóstego Borzęckiego Święta Grzyba podobała się tegoroczna impreza?
W porządku. W porządku.
A bardzo fajnie jest. Miło. O, goście z Francji są, z Belgii. Bardzo fajnie.
Jesteśmy tu po raz pierwszy, przyjechaliśmy specjalnie z Tarnowa, także jesteśmy bardzo zaskoczeni tak interesującą imprezą.
Przyjemna atmosfera, tak.
Przez 2 dni Borzęckiego Święta Grzyba przez stadion w Borzęcinie Borku przewinęło się ponad 25 tysięcy osób. Przed borzęcką publicznością i gośćmi wystąpiło kilkanaście zespołów muzycznych i tanecznych. Organizatorzy przygotowali dla uczestników blisko 20 godzin zabawy i występów. Czy w przyszłym roku siódme Borzęckie Święto Grzyba powtórzy tegoroczny sukces?